Cześć. Dziś chciałabym poruszyć taki temat, jakim jest szczęście. Co to znaczy, jaka jest droga do szczęścia, jak można to szczęście poczuć. I oczywiście opowiem, co ostatnio jakby, no nie wiem, odkryłam, nie odkryłam, czy czego doświadczam. I zacznę może, że pamiętam kiedyś jeszcze jak pracowałam tam na etacie, hmm, to były takie moje początki rozwoju wtedy jeszcze osobistego. A, i pamiętam, jak przyszłam do pracy, bo dzień wcześniej po południu jakoś taki byłam bardzo pozytywnie nastawiona, jakieś tam miałam wizję już, um, już wtedy byłam, szukałam tych pasji, no i, i w zasadzie dotarło tak do mnie, że właściwie to mogę wszystko robić. <laughs> Bo tak naprawdę w co się angażuję, co robię, no to robię to jakby całą sobą. I nawet wtedy pamiętam, kurczę, nawet mogłabym być nauczycielem nauki jazdy, ponieważ, e, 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 ponieważ <laughs> pamiętam swoje, e, swoje lekcje nauki jazdy, swój kurs i to było, no, <laughs> można powiedzieć, e, trudne doświadczenie, droga przez mękę, mogę powiedzieć, ale przez to, co właśnie przeżyłam tam, że jakie to są trudności, to że jakby nawet mogłabym być takim nauczycielem, bo byłabym cierpliwa i wyrozumiała, bo sama przez to przeszłam, więc jakby no, byłabym w stanie zrozumieć kogoś, tak? No i pamiętam wtedy, no taki miałam dzień, że właściwie pamiętam to, że szłam i mówiłam, a nawet mogę góry przenosić, że ja mogę wszystko robić. No i wtedy przyszłam do tej pracy, co pracowałam i, i koleżanka tak do mnie powiedziała, ja przyszłam taka zadowolona, mówię, życie jest piękne, <laughs> a ona do mnie powiedziała, że jestem chyba szurnięta. No i wtedy zakop- za, jakby właśnie nie zareagowałam właściwie. Dziś pewnie zareagowałabym inaczej. No ale właśnie, w tamtym momencie jakby miałam ten spokój. No co z tego, że mnie nazwała szurniętą osobą? Na tamten moment świadomości to w ogóle jakby... Dziś, tak jak mówię, pewnie bym się zachowała inaczej, bym stanęła w swojej obronie, no bo jeżeli ktoś mówi, że jestem szurnięta, to dziś jakby już e, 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 nie pozwalam nikomu mówić źle o mnie, no bo to było jakby, można powiedzieć, źle, ale właśnie zachowałam wtedy ten spokój i tą pogodę ducha, którą mam. A, i właśnie tą drogą do szczęścia jest po prostu spokój, a ten spokój możemy osiągnąć, kiedy właśnie to jest trochę droga, <laughs> to jest trochę droga, To jest właśnie droga. To nie da się tak w tydzień, w miesiąc. Ja właśnie ostatnio, a, o, <laughs> można powiedzieć, zaczęłam jakiś no, kolejny cykl w swoim życiu, bo sobie uświadomiłam, że właściwie trzy ostatnie moje lata e, były dość burzliwe, wiele się, mnóstwo się działo, wiele było początków, ale też właściwie <laughs> można powiedzieć, z końcem czerwca wiele rzeczy się zakończyło, wiele ludzi odeszło z mojego życia i tak jakby e, mówiłam do swojej przyjaciółki, że kurczę, kiedyś mm, czytam w relacji czy w pracy właśnie tej, której byłam piętnaście lat, że właśnie mój cykl trwał piętnaście lat poprzednio, a teraz e, mój cykl trwał trzy lata. A i no właśnie, przez te trzy lata było bardzo niespokojnie, było bardzo burzliwie. Mm. No ale <laughs> można powiedzieć, że osiągnęłam ten spokój. I to jest droga do szczęścia. Oczywiście to nie jest tak, że, że ten, to szczęście czuję ja przynajmniej mówię tu o sobie cały czas, bo nie, oczywiście jeszcze ostatnio no, <laughs> początek budzi niepewność i przerażenie i troszkę mam takiego niepewności i przerażenia, ale jest więcej um, moment, może nie, nawet nie tyle momentów, ale w ciągu dnia, gdzie czuję ten spokój. I nawet w jednej z książek przeczytałam, że co to, no spokój, to ze spokojem też jest związane nasze poczucie bezpieczeństwa. Oczywiście dla każdego poczucie bezpieczeństwa jest to coś innego, ale to poczucie bezpieczeństwa często nam się kojarzy właśnie z, nie wiem, że czujemy się w jakimś miejscu, czyli w tym swoim domu, czyli w tej rodzinie, czy z tym partnerem, mężem, żoną bezpiecznie, czy czujemy się bezpiecznie, jeżeli mamy pracę na przykład, która jest stabilna, no, czy no, te finanse mamy zabezpieczone. Oczywiście dla każdego to jest coś innego. Dla mnie zawsze poczuciem bezpieczeństwa, tak mi się wydawało, że są ludzie, że ludzie mi dają poczucie bezpieczeństwa. Okazało się to <laughs> iluzją. No, okazało się to iluzją, <laughs> ponieważ wiele ludzi odeszło w moje, z mojego życia, przyszło i odeszło, przez to nawet patrząc na te ostatnie trzy lata, a ja dalej żyję i czuję się bezpiecznie, więc to się okazało iluzją. A nawet te finanse nie są, nie dają poczucia bezpieczeństwa. Poczucie bezpieczeństwa w jednej z książek ostatnio tutaj przeczytałam, jest właśnie uczucie, jest to, że ja wiem, że w każdej sytuacji sobie poradzę, jakkolwiek by to nie było, że to poczucie bezpieczeństwa ja sama muszę sobie dać. Jeżeli ja to poczuję, zrozumiem, Że cokolwiek by się nie działo, no bo mogę powiedzieć ja ze swojego doświadczenia, jakby te moje sytuacje trudne życiowe, e, ludzie odeszli, a ja i tak <laughs> żyję. E, I jakby okazuje się, że ci ludzie wcale mi nie dali tego poczucia bezpieczeństwa, bo oni odeszli, a ja dalej czuję się bezpieczna, tak? I y, ten spokój, właśnie ten spokój to jest między innymi to poczucie bezpieczeństwa, bo jeżeli ja wiem, że nawet e, popełniam jakieś błędy, y, y, czy nie wiem, coś mi się nie udało, jakąś porażka jest w moim życiu, hmm. y, wstanę tylko ja. Ja mogę wstać. I ja dać sobie y, kolejną szansę, kolejną szansę. A żeby... Y, mm, no i znowuż, tu jest kolejny puzelek, żeby poczuć to bezpieczeństwo, że zawsze sobie, no to trzeba już jakby nie pławić się i nie siedzieć w tej przeszłości, w tych, mm, um, tych starych przekonaniach właśnie. I tu jest kolejny puzelek, że jakby drogą do tego szczęścia jest yy, i do tego poczucia bezpieczeństwa, i do tego spokoju, yy, jest przestanie jakby, oczywiście każdy ma jakby inną drogę i też każdy jakby mm, ma te inne przekonania i, i każdy jest inny właśnie. To jest najważniejsze też, że każdy jest inny, odrębny. Jesteśmy niby połączeni, ale każdy jest inny i każdy jest odrębny, tak? I każdy ma indywidualną drogę. Ale łączy nas jedno, że każdy ma jakieś przekonania właśnie wyniesione z dzieciństwa, e, które nas powstrzymują właśnie przez tym, przed tym szczęściem, czyli przed tym życiem, e, przed tym życiem spełnionym. I to jest kolejny puzelek, jakby poszukanie, praca ze sobą, z tymi przekonaniami, bo teraz mogę z perspektywy czasu powiedzieć, że jedną z tych ważniejszych rzeczy są te przekonania, te przekon- przekonania i ten umysł, który w kółko nam tam gada i powstrzymuje nas przed działaniem, to właśnie są te przekonania, które jakby słyszymy w głowie albo coś nam właśnie powstrzymuje. I ja na przykładzie powiem, jakiś czas temu, no nie wiem, nie pamiętam już, czy jak na jakimś ostatnich filmików opowiadałam o e, takim programie, który, programie, no tym przekonaniu, programie raczej, e, e, który miałam, jakby, że byłam ignorowana, tak? Program bycia ignorowaną. E, I, i, i właśnie zidentyfikowanie takiego na przykład jednego programu już może nam otworzyć drogę Bo przestaniemy jakby szukać winy w sobie, bo to, że nasza podświadomość zarejestrowała tam jakiś program i zauważyłam, że właśnie być może te osoby, popatrzcie sobie na swoje życie, które były ratownikami albo dalej ratują ludzi, są tymi ratownikami, czy nie macie programów ignorowania, bo wtedy program ignorowania, że ja jestem ignorowana właśnie przez świat zewnętrznych, a ten program mam dlatego, że to jest znowuż odbicie, że ja ignoruję siebie, czyli nie, nie stawiam siebie i swoich potrzeb na pierwszym miejscu, tylko potrzeby innych. No ale to znowuż mam ten program z dzieciństwa, że pełniłam tam rolę ratownika jako dziecko, tak? I teraz ten program ignorowania, jeśli my tylko to jakby no dotrze do nas, ja tak przynajmniej mam, że jak poczułam w ciele i mówię, o kurczę, to jest to, ten, że byłam ignorowana, to nawet y, daje to ogromne uwolnienie, ale daje też, pokazuje to, odpowiada nam y, na pytanie, dlaczego na przykład coś nam w życiu się nie udawało. I to nie to, że coś jest z nami nie tak, tylko po prostu nasza podświadomość miała wgrany taki program, no i po prostu szliśmy jakby, no <laughs> można powiedzieć, jak e, owca za stadem. Tak nas ciągnęło tylko i wyłącznie do takich sytuacji. Ja sobie przypomniałam po prostu e, sytuację z przeszłości, jak, e, jak byłam właśnie na tej e, mojej wycieczce, wyprawie samotnej w Rzymie i nie mogłam w ogóle zrozumieć, tam była taka sytuacja, że wcześniej przed wyjazdem do jednej z tych galerii, do pani tej dyrektor napisałam, że będę wtedy i wtedy. No i ja jestem na milion procent pewna, że ja tam jej napisałam tego maila. Jak przyjechałam do, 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 do tego Rzymu i poszłam pierwszego dnia, to okazało się, że tej kobiety nie było i tam był, były dwie osoby, taka młoda dziewczyna i chłopak i oni mówią, że nie, że oni nic nie wiedzą. No napisali, tam pisali do tej kobiety i ona, że nie dostała tego maila, tak? I popatrzcie, jak działa wszechświat, <laughs> jak to działa. No i ja wróciłam wtedy do hotelu i napisałam do tej kobietki i ona, no, byłam kilka tam dni, więc ona jakby następnego dnia przyszła i spotkałyśmy się tam, no później robiłam zdjęcia i to wszystko. I ja przez dłuższy czas nie mogłam szczaić, ale dlaczego tak się stało? I w momencie, kiedy ja <laughs> po pół roku <laughs> od tego momentu e, w sytuacji e, z osobą jakby odkryłam ten program ignorowania, ja po prostu doznałam olśnienia, że kurczę, miałam taki program i po prostu moje wiadomości ginęły w eterze. Czy nie mieliście takich właśnie sytuacji, że czasem ktoś, nie wiem, do was pisaliście do kogoś, a ktoś mówi, nie, nie dostałem tego, nie, nie dostałam tego. Ja nawet miałam z moją przyjaciółką takie sytuacje, jak ona mi tam jakąś coś wysłała przesyłką No i ona wysłała i ona, i na przykład trzeci dzień mija, ja, czy tam czwarty, a ja nie mam tej przesyłki, nie? I ona mówi, Gosia, odebrałaś? Ja mówię, no właśnie nie mam żadnej w ogóle wiadomości, nie? I potem szłam na pocztę i pytałam się, no było, leży od dwóch czy trzech, tam dwóch dni, nie? Czy jakby to ginęło gdzieś, było ignorowane. No i teraz jak w momencie, kiedy my zidentyfikujemy ten program, no to wszechświat nas oczywiście uwalniasz się od tego i nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć, po jakim czasie to e, przestaje działać, czyli już nie jesteś ignorowana, tylko świat cię wtedy widzi. I miałam ostatnio właśnie e, taką sytuację, to też podam, mm, e, gdzie to jest chyba znak dla mnie, że przestałam być ignorowana. Jak dostałam zaproszenie z Facebooka od, e, od osoby, od koleżanki, no właśnie z którą pracowałam tam właśnie na tym, o, ta moja ostatnia praca, te piętnaście lat i z tą akurat dziewczyną, no może z osiem lat, nie pamiętam. I ona mi teraz wysłała zaproszenie. Jak ja już <laughs> chyba półtorej roku tam nie pracuję i przyszło do mnie zrozumienie. <laughs> O, nagle z-, przestałam być ignorowana. Tam osiem lat, no wiecie, no pracujemy z kimś, no to no jesteśmy znajomymi, tak, jakimiś tam pracujemy. Ale nawet jak już w momencie, kiedy ja już tam podjęłam decyzję, że się zwalniam z tej pracy i, i te, jakoś nie była skora do jakiejś bliższej znajomości ze mną i w ogóle, a teraz po takim czasie wysyła mi zaproszenie do znajomych i przestałam być ignorowana. I wtedy jakby poczułam też taki spokój, no, że moja praca ze sobą, nad sobą nie poszła na marne, że okej, teraz co zrobię, to do mnie należy decyzja, ale to już nie jest istotne, ale sama jakby, mm, same uświadomienie sobie tego programu powoduje, że odzyskujemy spokój, bo to no, no nie moja wina, tak? Że miałam taki program, moja podświadomość zarejestrowała taki program, a uwolniłam się od programu <laughs> bycia ignorowaną i teraz świat mnie dostrzega, tak? I oczywiście e, takich programów możemy mieć wiele. Ja trochę pracowałam i no sporo już jakby zidentyfikowałam, każdy ma, ma inny. No ale warto właśnie, bo dzięki temu odzyskałam spokój, że, jak, że jakby no to nie moja, znaczy no wina, nie wina. Że jakby też taka radość, że moja praca ma sens, znaczy, że praca ze sobą i że to, co ja przez ostatnie, zwłaszcza ostatnie dziewięć miesięcy, jak intensywnie pracowałam, że to ma sens. Czyli oczywiście do nas należy wybór, czy chcemy być szczęśliwi każdego dnia, czy chcemy e, czuć ten spokój, bo naprawdę uwierzcie mi, no właśnie, jak możemy jeszcze osiągnąć ten spokój e, i to szczęście, żyjąc tu i teraz. Nie ma innej opcji. Oczywiście najtrudniejszą, dziś mogę powiedzieć, że najtrudniejszym, e, najtrudniejszą rzeczą jest zapanowanie nad umysłem, nad tymi myślami, które jakby no, są na, okrę- na okrągło. Na okrągło. Wczoraj przesłuchałam taką, słuchałam taką panią, która mówiła, że, że nic w naszym życiu się nie zmieni, że a same afirmacje i tam nic, potrzebne jest działanie. Tak, oczywiście potrzebne jest działanie, ale też, że te myśli i ten umysł tam będzie nam gadał, jak coś chcemy. Sama ostatnio próbuję podjąć nowe działania i <laughs> różnie to bywa, ale właśnie przekierowanie umysłu, jeżeli umysł nam tam coś nie dasz rady, po co ci to i w ogóle. Ja dzisiaj idąc na spacer szłam <laughs> i mówiłam sobie po cichutku pod nosem, że akceptuję siebie i kocham siebie. Bo właśnie akceptacja tego momentu tutaj, teraz, tej chwili i bycie w tu i teraz, w tym momencie i docenianie, docenianie tego, że jestem, żyję, wstałam dzisiaj rano, kolejny dzień, mam kolejne możliwości, kolejne e, e, i to, i, i to nie chodzi o to, żeby nie wiadomo jakie cele sobie stawiać. E, oczywiście ważne jest długoterminowe, krótsze, mniejsze, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby cieszyć się z tego momentu, z tej chwili. Słucham, bo <laughs> ja słucham, oglądam mnóstwo i oglądam, słucham takiego, takiego na Instagramie chłopaka, który właśnie mówi, że on sobie za misję wziął, bo bardzo nie lubi, jak ludzie narzekają. I on właśnie postanowił działać w tym, w tym kierunku, żeby pokazywać, żeby zmieniać świat właśnie, bo go denerwują właśnie, jak ludzie narzekają. I ja tak <clears throat> też nie lubię, jak ludzie narzekają. Nie lubię, no. Dziś mogę powiedzieć nie to, że nie lubię, tylko po prostu jakby uni- no mogę powiedzieć, że unikam ludzi już miejsc, yy, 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 gdzie jest narzekanie, bo niestety, jak to się mówi, yy, z kim przestajesz, takim się stajesz. Yy, bo no, no znowuż nasze myśli kier- kierują, yy, tworzą naszą rzeczywistość. Czy nie lepiej sobie mówić, że otwieram się na wszelkie możliwości wszechświata rano? Dzisiaj też, <laughs> dzisiaj też słuchałam takiego filmiku, gdzie właśnie, żeby otworzyć się na całą obfitość i na wszystko, co świat nam oferuje, wszechświat, świat. I tam było, Wstań rano, popatrzcie, jak to jest niewie, jak niewie, nawet tyle nam się nie chce zrobić. Jak niewiele potrzeba. Stanąć przed lustrem, tam było, stań przed lustrem największym, jaki masz, jak masz w łazience, to w łazience, jak masz w przedpokoju, czy gdzieś tam w pokoju, stań przed lustrem i powiedz, otwieram się na całe możliwości obfitości wszechświata. Tylko tyle. Spróbujcie sobie to zrobić. Nawyki są trzy, żeby jakiś nawyk wszedł, potrzeba trzech miesięcy. Okej, ale co to jest tak naprawdę w, w obliczu... Spróbujcie wytrzymać miesiąc na początek. <laughs> Czy wam się uda? Ja, ma, ja mam zamiar y, y, od dzisiaj. Dzisiaj to przesłuchałam, stanęłam wprawdzie nie rano, bo już była godzina chyba jedenasta czy wpół do dwunastej, y, ale postanowiłam, y, że będę to robić codziennie rano. Nie wiem przez ile. <laughs> Tam było powiedziane, rób to do końca życia. <laughs> No ale co nam szkodzi? Myślę, że powstrzymuje nas jeszcze jedna rzecz, że nie, nie wierzymy w to, że możemy coś, że to się może spełnić. No ale słuchajcie, wiara czyni cuda. Ja tam wierzę. Nie wiem jak wy, ale ja wierzę. Wierzę w cuda, wierzę w Boga. E, tylko właśnie te przekonania, sama teraz wiem, że te przekonania są najbardziej blokującą rzeczą, i, a przekonania, czyli nasze myśli. I w koło się kręcimy. Dobra, kończę, bo to już chyba przesadziłam dwadzieścia minut. E, także drogą do szczęścia jest po prostu osiągnięcie wewnętrznego spokoju i życie tu i teraz, a to możemy tylko, e, no to no praca ze sobą, nie ma innej drogi. I bez działania nasze afirmacje e, nic nie, znaczy nic, no można próbować, ale e, no to jest tak jak ze wszystkim, czy z nauką języka, czy nawet z nauką jazdy. No tam był, w jednym z filmików też było podane, no nie nauczę się jeździć samochodem, jeśli będę, dobra, nauczę się jeździć samochodem. No nie, no najpierw musisz się nauczyć teorii, a potem chodzisz i jeździsz tym samochodem, żeby się nauczyć obsługi tego samochodu, jak się zmienia biegi, jak się rusza. Bez tego nie ma. Więc polecam, polecam zrobić sobie wyzwanie. Codziennie wstaję rano, wstaję przed lustrem i mówię, że otwieram się na wszelką obfitość świata. No i wierzyć w to. A wiara czyni cuda. Pozdrawiam i do następnego zobaczenia.